No to ruszamy. No to idziemy tu na południowy Wroń, na Chlebek, na Wielki Kriváň i z powrotem. Żółty szlaczek. Dwa i pół kilometra, dochodzimy na polankę. O, Rozsutec widać w oddali. Mm, świeża woda, pramen pod chatą. Najstromszy odcinek. Wielki i mały Rozsutec. Na Wielki Chleb. No i przed nami chlebek. Chleb, chata pod chlebem. Przepięknie.
Julcia, tak ciśniecie.
Jesteśmy na chlebie. Chleb. Ścieżka na Wielki Kriváň. Jest szczycik. Idziemy do górnej stacji kolei na chleb. Dzielimy się. Atakujemy Wielki Kriváň. Kriváň tysiąc siedemset dziewięć metrów zdobyty. Tu piękna traska na Mały Kriváň.
I dochodzimy już do samochodów. Grande finale. Ej. Strumyczek. Ej. Beautiful.